Witam Was serdecznie, moi drodzy, w milenijnym odcinku, może nie milenijnym odcinku, ale w milenijnym konkursie z okazji 10 tysięcy subskrypcji na moim kanale. To, o czym wspominałem kilka dni temu, ten konkurs właśnie się urzeczywistnia. O konkursie za chwileczkę. Najpierw chciałem Wam podziękować, jeszcze raz podziękować za to, że jesteście ze mną od ponad roku, za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że oglądacie moje filmy, za to, że je lajkujecie i dajecie pod filmami komentarze, ponieważ lubię je czytać. Nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć, wręcz przeciwnie, odpowiadam ostatnio na bardzo mało komentarzy, natomiast gwarantuję Wam, że 90% z nich jest przeze mnie przeczytana. Także dzięki jeszcze raz, bo te 10 tysięcy subów jest dla mnie takim jakby krokiem milowym, takim progiem, po którego przekroczeniu może być już tylko z górki. Również chciałbym podziękować wszystkim firmom, z którymi współpracuję i z którymi współpraca układa nam się całkiem nieźle. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie jeszcze lepiej. Dzięki serdecznie tym, którzy są ze mną od pierwszych subskrypcji mojego kanału, od pierwszego filmu, który opublikowałem na YouTubie, a który wyglądał właśnie tak.
W opakowaniu niestety oprócz myszki nie ma totalnie, kompletnie nic. Jeszcze wyciągnę i sprawdzimy tutaj. Totalnie, kompletnie nic tu nie ma.
Film nagrany kamerą Sony o rozdzielczości 720p z dźwiękiem pochodzącym również z kamery. Nie miałem wtedy żadnego dodatkowego sprzętu, ani oświetlenia nawet nie miałem jakiegokolwiek. Film nagrałem zupełnie przypadkowo pod wpływem impulsu, ponieważ potrzebowałem myszki. Moja, którą używałem, zepsuła się, rolka w niej padła i zanabyłem taką. Była to myszka od MSI-a i postanowiłem, że co mi szkodzi, ponieważ zajmuję się komputerami, składam te komputery, buduję, naprawiam, to może też spróbuję coś nagrać, może będzie fajnie. I faktycznie spodobało mi się to. Spodobało mi się to i tak już poszło. Później już było tylko lepiej. Mój pierwszy film ukazał się 31 stycznia 2016 roku. Teraz mamy końcówkę marca 2017 roku. 14 miesięcy. W ciągu tych 14 miesięcy wiele się wydarzyło. Większość z tych wydarzeń to pozytywne wydarzenia. Doczekałem się swojego studia, którego mi bardzo brakowało. Jestem szczęśliwym posiadaczem takiego właśnie pomieszczenia, w którym mogę robić content, mogę rozstawić swój sprzęt bez obawy o to, że ktoś mi będzie przeszkadzać albo ja będę komuś przeszkadzać. Myślę, że to jest chyba takie największe marzenie każdego youtubera, mieć swoje studio, w którym można bez problemu, bez stresu nagrywać content dla swoich widzów. Również jestem dumny z tego, że podejmując współpracę w zakresie testów różnego sprzętu, różnych producentów, to ci producenci pierwsi odezwali się do mnie. Tak było w 90 przypadkach, a nie ja do nich. To oznacza chyba, że faktycznie podoba się producentom, dystrybutorom ten content, który tworzę. Ale największe znaczenie dla mnie ma to, że te filmy, które pokazuję Wam, podobają się właśnie Wam. Ale koniec przynudzania o historii kanału. Ci, co są od początku, to wiedzą, ci, co nie, to właśnie się dowiedzieli, jak to wszystko u mnie wyglądało po kolei. W związku z tym mam dla Was konkurs, tak jak już ogłaszałem. Nagrody przekraczają wartość 3000 zł. Z tego miejsca podziękowanie dla firm SilentiumPC, SPC, Gear, F-Secure oraz Sapphire Polska za to, że wspomogły mój kanał, wspomogły ten konkurs właśnie swoimi nagrodami. Co jest do wygrania? Moi drodzy, wyłonimy 13 laureatów. 13 jest dla mnie liczbą szczęśliwą, więc tak się akurat złożyło, że tych nagród jest 13. Firma SPCGear ufundowała Wam fotel SR300 w kolorze białym. Będzie mógł na nim zasiąść jeden ze zwycięzców konkursu. Od firmy SilentiumPC otrzymacie obudowę Gladius M35W, bardzo fajną, pojemną, z wieloma możliwościami montowania systemu chłodzenia cieczą oraz zasilacz Supremo M2 550W Gold, jak też chłodzenie na procesor Fortis 3 w wersji drugiej z zapinkami już pod socket AMD AM4. Od firmy F-Secure otrzymacie 3 licencje na oprogramowanie do ochrony Waszych domowych komputerów oraz od firmy Sapphire otrzyma jeden z Was kartę rx 460 oc nitro 4 GB. Natomiast ja też dorzuciłem swoją cegiełkę do tego konkursu, bo to w końcu celebracja mojego kanału, moich 10 tysięcy subskrybentów i ode mnie otrzymacie 5 bonów na wykonanie usługi, naprawy, serwisu, jakiejkolwiek usługi w mojej firmie o wartości 100 zł każdy. Także myślę, że będziecie zadowoleni z tych nagród. Co trzeba zrobić? Moi drodzy, pod filmem w opisie jest link do formularza konkursowego. Jest w nim 6 zadań. Wszystkie 6 zadań musi być wypełnione od A do Z. Nie są to jakieś bardzo skomplikowane zadania. W każdym zadaniu trzeba oczywiście kliknąć przeważnie na stronę patrona tego konkursu i też na jego fanpage na Facebooku, zalajkować fanpage i też wypełnić krótkie zadanie, które jest pod tym napisane. Przeważnie jest to albo jakieś zadanie krótkie, opisowe, nie rozpisujcie się, 2-3 zdania maksymalnie wystarczą, albo też trzeba będzie znaleźć coś na stronie i podać prawidłową odpowiedź. Tych zadań jest 6, jak już powiedziałem, są dosyć krótkie, więc na pewno się bardzo nie namęczycie, a myślę, że warto, bo nagrody są naprawdę konkretne. Konkurs będzie trwał 7 dni od dzisiaj, od momentu, w którym ten film się opublikował. Czyli kończymy za tydzień o godzinie 18. Formularz zgłoszeń konkursowych wtedy zostanie zamknięty i komisja jury składająca się z przedstawicieli producentów, którzy ufundowali Wam te nagrody, będzie wybierało zwycięzców. Zwycięzców, tak jak mówiłem, jest 13. To, że na przykład nie jesteście zainteresowani jakąś nagrodą, nie oznacza, że nie musicie wypełnić zadania związanego z danym producentem. Wszystkie zadania muszą być wypełnione dokładnie, żeby móc zakwalifikować się do wyboru, do startowania, do walczenia o nagrodę. Wyniki oczywiście przed wysłaniem nagród do zwycięzców zostaną ogłoszone w osobnym filmie, który pojawi się na moim kanale. Zwracajcie bardzo dużą uwagę na podawanie prawidłowego adresu e-mail, bo to będzie jedyna droga do kontaktu ze zwycięzcą w przypadku, jakbyś to właśnie Ty wygrał tą nagrodę. I ode mnie to tyle, moi drodzy. Jeszcze raz dzięki serdeczne za to, że jesteście, że subskrybujecie, oglądacie, lajkujecie i komentujecie, za to, że uczestniczycie w życiu na forum, na stronie VBT PC, za to, że oglądacie moje live'y, konkurs Mój Setup, za to, że oglądacie mój całokształt, za to, że lajkujecie moje strony na Instagramie, Twitterze, Facebooku, Bloggerze. Jeszcze raz dzięki serdeczne i wszystkim z Was życzę powodzenia w tym konkursie oraz zwycięstwa oczywiście.
Wierzcie mi, że jakby to było możliwe, to naprawdę każdy z Was otrzymałby ode mnie jakąś nagrodę. Ale to może kiedyś, jak wygram w Totka. Przydałoby się. Trzymajcie się. Cześć.